Dobra. Z tej strony Melikar.
I Murcielago?
Ja prawo, ty lewo. Znaczy na odwrót. Ja lewo, a ty prawo.
No właśnie tak. Łaj, no biją mnie twoi.
No zabiłem ich, lecz. Gdzie ty jesteś? Ej, ty mam jakiegoś przydupasa chyba za nami. A nie, to helikopter pokazywał na mapie, że jeszcze z nami jest.
Ja tam wchodzę.
O, M P siedem kogoś wezmę. Gdzie ona jest? Moja ulubiona mapa. A, mam ją w rękach.
Ja jestem w środku łodzi jak coś, więc...
Ej, jak ty tam wlazłeś?
No podszedłem do dziury i wszedłem, no.
A, sorry. Nie, bo ja myślałem, że tam się idzie dalej gdzieś. O, tu lubię to. Tutaj będzie ich widać po tych laserkach. Czekaj, ja wbiegnę tu, bok.
Nienawidzę tego.
Dobra. Ale wallhack mam. Da się tam zeskoczyć? Czy nie? Nie da się.
Kurde, dorwali mnie.
Szybko, szybko, szybko. Dobra. Ja idę górą, ty dołem idź.
Ale ja tu dałem, wiesz, że sobie nie dam rady raczej.
O kurde, ty! Ej, ja potrzebuję leczenia. Dzięki. Uciekaj, bo pod nami jest...
Teraz ja potrzebuję leczenia. <laughs> Lol.
Zabiłeś go? Dobra. Kurde, głupie trochę, że nie można zeskoczyć.
Chodź tu do dziury.
Idę, idę, idę. Już. Ej, ty coś nastrzela, tam jeszcze jest gościu jeden.
Zaraz się będę się wykrwawiał zaraz.
Jak się wykrwawiał.
No zde... O, już zdech.
A, górą się to przechodzi, okej, sorry, bo ja...
Szybko.
No fuck, fuck, namierza mnie już. Ty, bo nam się zaraz reaktor stopi.
Lol, znowu zginąłem. Trzy minuty mamy.
Ale ich zraszowałem, człowieku.
Trzeba na dół zejść.
Wiem, a ja już jestem nadal tak jakby. O, mam... St- nie lubię shotgunów, nie umiem... O, dobra, lubię shotguny.
Ej, P P mi zniknęło, chciałem je wziąć.
No kurwa mać.
Ty, ja nie wiem jak tu zejść. Nie, nie widzę schodów żadnych.
Ej, ty, weź, uważaj, bo tu... W ogóle jak on mnie otoczył?
Otoczył cię, powiadasz.
Znaczy, jak mnie o...
Bo to cię Wallis, no.
Właśnie prawie... Prawie mnie zastrzeliłeś. <laughs> Tak, ich było pięciu, otoczyłem ich. Dobra, dawaj, ja lewo, ty prawo.
O, Chryste, ile tego tam...
O człowieku, zabiło mnie.
No ile tam tego jest? Dobra. Powoli. Ja już, moja strona jest wyczyszczona.
Moja nie.
Moja jest tak. Weź, bo musimy... Zakręcam.
Zdycham.
<laughs> Success! Success! Big explosion, big success.
Jeszcze nie sukces, jeszcze nie.
Trzeba wyjść stąd, żeby nie, nie, nie zginąć. O kurde! Zabij go, zabij go, zabij go! Ale to bo...
Za, za...
Prawie mnie zastrzeliłeś. O kur...
Kurde, z tyłu przyszedł. Z przodu idą. Nie złaź debilu ze z tych schodów.
Poczekaj, próbuję... Okej.
Idź, ćwierć inteligencie, to się tak robiło. Granat.
No właśnie mnie ogłuszyłeś.
Siebie też ogłuszyłem.
Oj, siebie ta... Jestem mistrz...
E, ty mnie znowu ogłuszyłeś.
Jestem mistrzem granatów dymnych. Ej, teraz trzeba będzie uważać, bo tu będzie przez stronę będziemy mieli.
To byłaś, ja tam nie wychodzę.
O kurwa, o kurwa. Ej, ty, ty chowaj się od razu! Bo tego od cholery tam wyjdzie. Dobrze, że ich nie są nieskończone liczby.
Trzeba było gra granaty porzucać.
No właśnie rzuciłem. Zabiłem jednego po prostu, bo przeleciał przez niego.
Ty właśnie, zapomniałem o tym ułatwieniu. A mogliśmy grać przecież z noktowizorem, mogłem grać.
O właśnie! Bo tu mgła jest. Mgła, Boże. Flesze, nie mgła. Dobra. Dobra, dwóch zabiłem. O, kurczę. Uważaj, bo tu jest po drodze jeden. Doczołgam się do ciebie, spokojnie. O, dobra, le lecz.
Zabiłem tego jednego.
Teraz będzie masakra zaraz. Wezmę ich broń.
Cofnij się, bo nie dostałem, zginąłem.
O Jezu. Ty weź, cofnij się do mnie, bo... Ja ich nie mam nawet jak w nich strzelić.
Pomóż mi.
No jak oni przez ten dym nas widzą, to jest bardzo ciekawe.
Kurde, znowu mi pomóż.
Jak ty giniesz w ogóle?
Dobra, pierdzieli do śmigłowca.
Je, yeah, udało się. Dziękujemy, panowie.